Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 20 wrzesień 2020 rok. O, chciałem Państwu pokazać i sam zobaczyć, jak wygląda stan zapasów i moja może najsilniejsza rodzina w pasiece. No, poczułem, proszę Państwa, zapach jadu pszczelego. To znaczy, że gdy poczułem zapach jadu pszczelego, to tym pszczółkom trzeba lekko wpuścić dymku. O. I teraz sprawdzę stan zapasów, jak to wszystko jest ułożone, co tu jest. O, tu jest parę pszczółek, ale zakryję to na wszelki wypadek. Ta ramka ostatnio jest o centymetr odsunięta od gniazda, aby spowodować, żeby na tej ramce skumulować jak najwięcej pokarmu. Proszę popatrzeć, jaka ta ramka jest olbrzymia i naprawdę tu jest bardzo dużo pokarmu skumulowane na niej. Na pewno na tej ramce nie ma matki. Oprę ją o ty ula. O, proszę popatrzeć, ta w gnieździe jest oparta. No i teraz zobaczę. Ta rodzina wzięła 12 liter syropu. To jest 10 kg cukru. Ile tych pszczół zostało po tym podkarmianiu? No niestety podkarmianie wyniszcza bardzo rodzinę. Ramka pełna. Bardzo dużo pszczół traci życie przy przerobie syropu. No, jak Państwo widzą, no coś siedzi tych pszczółek na tych ramkach. Samym dołem są puste komórki. No i tu jest Pytanie, ile w tym ulu jest w ogóle warozy na tych pszczołach? Rodzina od zimy nie była leczona od wiosny, a na tamtą zimę słabą. Co na tej ramce jest? No proszę Państwa, w środku jest czerw, miejsce na kłąb. Tu tak samo. Kłąb będzie tak się uwiązywał. A z tej rodziny dużo brałem czerwiu krytego w sierpniu do odkładów, ale to nie ma wpływu na jej siłę. O, to jest rodzina, to jest pszczoła, która już jest gotowa do zimowli. No teraz stosuję w tych ulach krótką komórkę, podwyższone stężenie CO2. Pszczoły w ogóle niczym nie leczone, tylko tymi naturalnymi zabiegami. No, raczej ubytku pszczół już nie powinno być w tym ulu przed zimą. No są pszczoły na dnie ula obsiadają. No tak się zastanawiam, czy tą rodzinę w ogóle poddymić piwawolem, czy nie przed samą zimą. No do poddymienia to już w tej chwili byłaby gotowa, bo nie ma czerwiu. Także tych pszczółek na zimę zostało prawie, bo zbyt mocne rodziny to też są niedobre, bo będą pracowały w zimie. O kurczę. Ta rodzina, ta ramka była mocno przylepiona. Tu też na tej ostatniej ramce pszczółek jest. Na pierwszej ramce. Proszę Państwa, to może być jedna z moich najsilniejszych rodzin. Ale mogą być jeszcze silniejsze, liczniejsze pszczoły. To jest niezła rodzinka. I tym ujęciem się z Państwem żegnam.